Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak ustawić odcisk palca do telefonu z Samsung Galaxy Z Flip 7. Na początku musimy przejść do ustawień naszego telefonu. Następnie zjeżdżamy w dół do zakładki Bezpieczeństwo i Prywatność. Tutaj wybieramy opcję, ekran blokady i zatwierdzamy hasłem do naszego ekranu blokady. Jeżeli nie mamy ustawionego hasła do ekranu blokady, wtedy nie będziemy mieli poprzedniego kroku oraz będziemy i tak musieli sobie jedno z nich ustawić. Mamy tutaj do wyboru kod PIN, hasło czy też symbol. Bez tego nie będziemy mogli ustawić odcisku palca. Jeżeli już mamy nasze hasło, możemy wybrać sobie odciski palców. Tutaj wybieramy opcję kontynuuj, a następnie zarejestruj. Teraz w tym miejscu, gdzie nam się podświetla, dokładnie tutaj mamy skaner naszego palca. Musimy go sobie dotykać i przesuwać po nim w górę i w dół. Najlepiej zeskanować sobie trochę z tej strony palca i trochę z tej strony palca i trochę ze środka, tak żeby za każdym razem jak przyłożymy nasz telefon, ten palec został sczytany. Dajemy sobie gotowe, jeżeli to był jedyny odcisk palca, jaki chcemy dodać. Tutaj było, że mogliśmy sprawdzić, czy ten odcisk palca będzie działał. Jak widać, działa. Dajemy sobie gotowe. I teraz po wyłączeniu telefonu będziemy mogli go uruchomić odciskiem palca i odblokować. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!